Widzisz? Zobacz. Hmm?
Mm. Naprawdę jest śliczne.
Hmm. Prawda?
Mhm.
Ja zawsze marzyłem, żeby go mieć, ale teraz się udało.
To piękne, że spełniają się marzenia.
Cudowne. Ale ostatnio w moim życiu stało się coś, co jest dla mnie czymś nowym. Coś, co uświadomiło mi, że nie ma na ziemi ani jednego konia, ani żadnej rzeczy, która jest ważniejsza od tego, co do ciebie czuję.
Wielu kobietom to mówiłeś?
Znałem w życiu wiele kobiet. Pięknych i brzydkich, mądrych i głupich, ale wierz mi, że przy żadnej moje serce nie biło w takim rytmie, jak bije ono, kiedy patrzę na ciebie. Teraz już marzę tylko o jednym.
Możesz mi powiedzieć, czy... czy to tajemnica?
Tajemnica? Dla wszystkich, ale nie dla ciebie. Marzę o tym, abyś czuła do mnie choć w połowie to, co ja czuję do ciebie. I nie ma na świecie rzeczy, której bym nie zrobił, aby zdobyć twoją miłość.
Boże, nikt tak to mi jeszcze nie mówił. Czuję, że <laughs> kołuje mi się w głowie.
Ja od niedawna też wiem, jak to jest. Mnie też kołuje się w głowie. I wiesz co? Nikt tak nie mógł do ciebie mówić.
Dlaczego?
Dlatego, że urodziłaś się po to, abym ja ci to mówił. I chcę ci to mówić. Chcę ci mówić, jaka jesteś piękna, jaka jesteś wspaniała. Chcę ci to mówić zawsze. I w dzień, i w nocy, i wtedy, kiedy jesteś radosna. I wtedy, kiedy pogrążona w smutku.
To piękne, co mówisz.
To prawdziwe. Jest taka piękna pogoda. Przejedźmy się.
Ale ja nie umiem jeździć.
Pojedziesz razem ze mną. Chyba nie sądzisz, że pozwoliłbym, aby stało się coś kobiecie, która odmieniła całe moje życie.
A przecież nie jeździ się po ciemku.
Nie martw się. Jeżdżę od szóstego roku życia. Ze mną nic się nie stanie. Chodź. Pomogę ci. Wsiadaj.
O, To było cudowne.
Mieć Ahmeda i ciebie to wszystko, o czym mogłem tylko marzyć.
Adam,
Tak?
jestem szczęśliwa. Dzięki tobie.
Jeszcze nigdy nie usłyszałem nic równie cudownego. Musimy to jakoś uczcić.
Jak?
Jestem przewidujący.
Pomyślałeś o tym wcześniej.
Nie. Nie to, że myślałem, ale marzyłem o tym. Marzyłem o tym od dnia, kiedy spadłem na twój samochód. Pozwolisz, że wzniosę toast. Za nas.
Au.
Za nas oboje. Aby wszystkie następne chwile w naszym życiu były tak cudowne jak ta. I żebyśmy w nich byli tak samo blisko siebie jak teraz.
I żeby te wszystkie chwile były naprawdę nasze. I żeby te wszystkie chwile były naprawdę nasze. Hmm? I pomyśleć, że gdybym <laughs> nie pożyczyła samochodu od Kamili, gdybym nie pojechała do Zosi, to może byśmy się nigdy nie spotkali i byłabym dzisiaj samotną, nieszczęśliwą kobietą.
A tak, naprawdę, naprawdę jesteś szczęśliwa?
A jestem szczęśliwa dzięki tobie.
Wiesz, nigdy nie przypuszczałem, że będę dziękował Bogu za to, że tamtego dnia balon urwie się z uwięzi. Przecież gdyby nie tamten wypadek, ja do tej pory nie wiedziałbym, co znaczy prawdziwa miłość. To niesamowite. A kiedy raz pierwszy raz cię zobaczyłem, pomyślałem, że mogę kochać tylko ciebie. A myślałem, że takie rzeczy zdarzają się tylko w bajkach.
Wiesz, ja chyba też to czułam, tylko że przeraziłam się i, i starałam się odrzucić tą myśl.
Dlaczego?
Nie wiem, bałam się.
Ale czego się bała?
Bałam się ciebie, bałam się twojego uczucia. Przede wszystkim bałam się samej siebie.
A ja nie wiedziałem, dlaczego mnie tak nie znosisz. Im więcej o tym myślałem, tym bardziej stawało się to dla mnie nie do zniesienia. W pewnej chwili myślałem, że oszaleję. Spotykaliśmy się, a ty odrzucałaś mnie z niezrozumiałych powodów. Ja pierwszy raz w życiu czułem się taki bezradny. Zupełnie jak małe dziecko we mgle.
Nawet nie zdajesz sobie sprawy, ile, ile to mnie kosztowało. Odrzucanie ciebie. I ja nie chciałam w to uwierzyć, więc tak bardzo mi na tym zależało, że, że gdybyś mnie zranił, to ja nie wiem, jakbym, jakbym zareagowała.
Teraz już... Teraz już się niczego nie musisz bać. Naprawdę. Ja już nigdy nie będę musiał cię szukać. To wszystko już się skończyło. Ahmed. Widzisz go? Ta piękna noc. Te chwile. Chciałbym, żebyśmy na zawsze o nich pamiętali. Dlatego proszę cię. Przyjmij ją ode mnie Ahmeda. Ja chcę, żeby był twój.
Nie mogę.
Nie odmawiaj. To najszczerszy dar na świecie. Dar prosto z serca, dar mojej miłości.
Ale to zbyt kosztowny dar.
Jesteś tego warta. Ahmed to najcenniejsze, co mam.
Ale to jest Ahmed, to jest twoje marzenie. Ja nie mogę odbierać ci marzeń.
Teraz tylko ty jesteś moim marzeniem, jedynym.
Ahmed jest jak ze snu, a ja jestem tak strasznie realna.
Ty jesteś snem i jawą jednocześnie. Bo myślę o tobie i we śnie, i na jawie.
Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja tracę panowanie nad sobą, tracę panowanie nad swoim życiem. Czuję się, jakbym siedziała w samochodzie bez kierowcy i nie wiedziała, co jest za następnym <laughs> zakrętem.
Za zakrętem jestem ja i zawsze tam będę.
O Boże, ona nie żyje.
Bieguny dwa łączą się.
To moja wina.
Uspokój się. Jeżeli tutaj ktoś jest winny, to wyłącznie ja. A co ja miałem zrobić? Nie wiem.
Ona cię kochała i liczyła na ciebie.
Może. Ale ja jej nigdy nic nie obiecywałem. Uwierz mi. Nigdy jej nie oszukiwałem. Nie dawałem jej nawet przypuszczać, że to, co nas łączy, to może być coś poważnego.
Nigdy jej nie mówiłeś, że ją kochasz.
Nigdy.
Nie wierzę.
Powiedziałem to w życiu tylko dwóm kobietom. Mojej matce i tobie. Ja nie szastam słowami. Co z nią?
Wszystko w porządku.
To znaczy?
Że pacjentce nic już nie grozi.
Jest przytomna?
Trochę jeszcze oszołomiona, ale to przejdzie.
Mogę ją zobaczyć?
To niemożliwe. Najlepiej państwo zrobicie, jak pójdziecie teraz do domu.
Ale panie doktorze.
Ja rozumiem pańskie zdenerwowanie, ale naprawdę nie ma żadnych powodów do niepokoju. Państwa obecność w szpitalu jest zbyteczna. Proszę już iść do domu. Dobranoc.